Witam Was serdecznie na kanale RichieRich-TreasureHunter. Dzisiaj taka piękna pogoda. Niby ma padać, niby nie. Zobaczymy. Dzisiaj ostatni raz chodzę z Rutusem. To znaczy ostatni raz. Po prostu będzie wysłany do serwisu, do Polski. Zobaczymy, co powiedzą na te jego boleści, bolączki, odchyłki na tą cewkę. To jest w sumie drugi dzień. W tygodniu byłem już na plaży, testowałem małą cewkę. Nie było z nią problemu, ale jak to wiadomo, mała cewka to bardziej na śmietnik niż na plaży. Nie lubię stać w miejscu. No i co? Ja sobie jeszcze pochodzę, pokopię, zobaczę, co tu wyjdzie. A was zapraszam na filmik. Do zobaczyska.
5, 4, 3, 2, 1.
I witam na plaży. Z tego dołka, patrzcie, już pierwsza biżuteria. Że tak się... Literka N. O, jeszcze na dodatek sreberko. <laughs> No ładnie siedziony jak zaczął. Na razie pochodzę z białą cewką. Przetestuję co i jak. I dalej przerzucę sobie na... No, to ładne punce są. No. Literka N. Idziemy dalej. No, pochodzę sobie z białą cewką, a później przerzucę na drugą. Zobaczymy, jaka będzie różnica, co i jak. Czy będzie dalej się wzbudzał. O, idziemy dalej. Tu mam trochę czystego miejsca. Nic nie ma. Zobaczymy. No, położymy. Poczekajcie. To nie jest aż tak, bo mam czułość zjechaną na 55, bo tu są te zakłócenia. Ale też tak jest. O, zanika. Ale nie trzeba spustu naciskać. Wraca sygnał wiodący. Jeszcze raz.
Jest, wrócił. No. To coś chyba z wykrywaczem będzie. Dobra, jeszcze sobie pochodzę. Jeszcze sobie pochodzę z tą cewką. Później przerzucę i zobaczymy. I z tej dziureczki wpadła sikoreczka. Zawiesiłem. Mi zegarek niepotrzebny. <laughs> Mam swój. <laughs> Nie będę szukał właściciela. Może ktoś sobie przygarnie. <laughs> No. Kurde. Miejsce ładne, ładne. Ładnie się chodzi <laughs> z samego rana. Dobra, idziemy dalej. I tu wpada w pierwsza krągłość. Jeszcze 10 centów. No panie, no takim tempem to my na kawę nie zarobimy. <laughs> Idziemy dalej. Tu była dziurka od 10 centów, a obok był kolejny sygnał. Mamy tu łuskę. To znaczy tył łuski od shotguna. Wywaliło. Może. Strzelali na kaczki. <laughs> Dobra, idziemy dalej. 10 centów. Dupka od łuski od shotguna. I tu mamy gwoździa. O, trzeba zabrać, żeby się nikt nie skaleczył. To jak wykopaliśmy, to zabieramy. Dobra. Idziemy dalej. Dobra, teraz mokre podłoże. Trzeba sprawdzić wszędzie, żeby nie było. Żeby ktoś nie zarzucił. <laughs> Dobra. Nic nie ma. Czysto, ładnie. Dobra, kładziemy. Wzbudza się. Wyłączył się sygnał. Wrócił z powrotem. Jak się sodę odrywa. Ale dziwna sytuacja. <laughs> Jeszcze coś innego. Dobra, jeszcze pochodzę i zmienię na tą mniejszą cewkę, na tą snajperkę. Zobaczymy.
Wzbudza się. Jak się włączy, jak się podnosi, to się wyłączy, ale wraca sygnał wiodący. Nie to co w tym Golf Valley. Dobra, idziemy dalej. Kolejna krągłość. Jakaś świeżynka. <laughs> Kolejne 10 centów. Idziemy dalej. Coś ładnie przydzwoniło. Zaraz zobaczymy. A, przydzwoniło. Mamy pierwszego brum bruma. On trochę poleżał tu. Hot Wheelsik. Coś go już tu zżera. <laughs> Dobra. Zabieramy. Idziemy. Takie monetki. 5 pensów. Tak na razie to cisza. Idziemy dalej. <laughs> Tam gdzie wyszło te 5 pensów, mamy obok kolejny sygnał, ale to już... O panie. Dwa jurki. No. Jeszcze troszkę brakuje na kawę, ale już jest <laughs> lepiej. <laughs> Dobra. Idziemy. No tu odgarnąłem i mamy już kawę. <laughs> Kolejne 2 euro. No. I super. Aby tak dalej. <laughs> Idziemy, idziemy. Pierwsza monetka znaleziona nową sondą. <laughs> To znaczy nową, starą, ale jeszcze nie używana była. Dobra. Pochodzę, popatrzę, potestuję. Kolejne 5 centów. Dobra, jaki jestem. Pierwsza sprawa co do sondy. Na pewno są jakieś uszczelki albo coś. Dystanse. Niestety, tu już mocniej skręcić się nie da. Jest duży luz. No wiadomo, sonda, cewka lata tak. Ale jeśli ją jedzie przy ziemi, Nie ma problemu. Fajnie idzie. Odwrócić się nie da śruby, bo... No nie. <laughs> A co do wzbudzania się, no to już mówię. Patrzcie. Kładę. Nic. Tylko sygnał wiodący, podnoszę. Nic nie ma. Jednak to chyba wina tamtej cewki jest tutaj. Tu coś jest ładnie. Mamy zrywkę. No i pracuje ładnie. Nie ma problemu. Dobra. Idziemy dalej. Pochodzę z nią chwilę. Takie rzepy są fajne. Opaski. Fajna sprawa. Cyk. Zawijamy. I po kłopocie. Nie wiem, gdzie to można kupić. <laughs> No to z budowy od siebie. Jest. Dobra, ja testuję tu małą cewkę dalej. Zobaczymy, co będzie z nią. Ej, będziecie widzieć to na filmiku. Na końcu, na podsumowaniu. Powiem swoje sugestie, wypowiem się. Dobra. A dystans znalazłem. <laughs> Wyciągnąłem z tej sondy. O. Może być przyczyna. Dobra. Ja ją chowam. Idę dalej. Dobra, jesteśmy na mokrym piasku. Woda schodzi dopiero. Przejdziemy się. Zobaczymy, czy nic tu nie ma. Dobra. I co? Kładziemy. Nic. Pięknie. Ładnie działa. Jeszcze raz. Pięknie. Ale i tak muszę zmienić tą cewkę, bo <laughs> to jest największy śmietnik jakiś nie na plaży, bo tu bym się zamachał na śmierć chyba tym. <laughs> Ja po prostu nie potrafię znaleźć tempa. To jest do machania w miejscu. <laughs> Dobra, zmieniam cewkę i idę dalej. Tu coś wyszło.
Co to mogło być? Mamy ołów. O! Czyżby to pocisk ołowiany? Może i być. Zamek. Resztka. Suwaka. Kolejne. A, to już 20 centów. Myślałem, że 10. <laughs> Kolejne 10. 20 centów. No. Oj, oj, oj. Cisza tutaj. Ładnie posprzątane. <laughs> Z nowej plaży, to znaczy z nowego miejsca. Z tamtego trzeba było uciekać. Telefon do pracy. A to pierwszy sygnał, pierwsza krągłość już na wejściu. No, niech sypie, sypie. Dobra, idziemy dalej. Nie ma to jak powrót do pracy. Kolejna krągłość. 5 centów. Oj, oj, oj. Dzisiaj dalej z białą cewką. Dzisiaj już będzie pożegnanie z Lotusem. Dzisiaj będzie pakowany w karton i odsyłany. Zobaczymy. Dobra, jedziemy dalej. Kolejna krągłość. 20 centów. No. Jakby dzisiaj jeszcze Lotusik jakiś złotko wykopał. <laughs> Chociażby sreberko by wystarczyło. Ostatnio wyszło. Dobra, idziemy dalej. Ktoś nie dostanie się do domu. <laughs> Będzie spał pod drzwiami. <laughs> No. Taki ładny kluczyk. Dobra, idziemy dalej. Myślałem, że to kapselek, ale raczej nie. Taka ozdóbka. Szpileczka. Działa jeszcze? O, działa. No.
Coś takiego. Dobra. Tu mamy kolejną krągłość. Jest 20 centów. Chyba wypadło z tych gadków komuś. <laughs> Ktoś się przebierał. <laughs> I zgubił 20 centów i zapomniał gadków. <laughs> Coś tu zabrzęczało. Podejmiemy to. Co tu? <gasps> Świeżutkie 2 euro. No. Na kawkę już mamy. <laughs> Idziemy dalej. Tu coś wyskoczyło. Ale to jakiś coś dziwnie dzwoniło. 10 centów? A czemu tak dziwnie dzwoniło? Nie wiem. Ale jest. <laughs> To już widziałem. Kolejne 2 euro. Ale chyba będzie padać. Ojej. Znowu imigranty lecą. <laughs> Dobra. Szukamy dalej. Tam przejechał koński. A tutaj patrzcie. Praktycznie na oko. Tudum. O, ale fura. Mhm. Ładny Hot Wheelsik. Prawie jak Batmobil. <laughs> No. To jedziemy dalej. <laughs> Tu chyba Jasi Małgosia z budowlanego szli. Tam dołek w tej samej linii. <laughs> Jedna śrubka, druga, a tu trzecia. <laughs> Zaznaczyli sobie drogę. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, czy tam będzie też <laughs> jakiś ślad po nich. I takie coś nawet na wierzchu można znaleźć. 5 centów. <laughs> Z takiej kałuży. Takie małe. 10 centów. 10 centów. Idziemy dalej. A tu widzę. Ładnie coś się świeci, ale Nie, raczej. Raczej nie złotka. <laughs> No. Ładnie by było pożegnanie z Rutusem w takim wykonaniu, ale niestety to nie złotko. <laughs> Idziemy dalej. Coś tu się skrywa. Ale co? Jest. <laughs> Kolejne 2 euro. Tu coś ładnie popierdywało. I co tu mamy? Mamy odpuścik. No, w końcu jakaś biżuteria. <laughs> No. <laughs> To już troszkę poleżało, 2 euro. Mhm. Tam dziewczyny grają w siatkę. Ale jak dla mnie, przychodząc na plażę, to powinny się jakoś stosownie ubrać. A nie, tylko kożucha im brakuje. <laughs> Dawno nic nie kopaliśmy na żywca. Tu ładny sygnał jest. Coś tutaj. Chyba już widzę. Co tu mamy? Nie, jaki wielki guzior. <laughs> Dobra. Idziemy dalej. To jest taki gość z takiego dołka wychodzi. Nieśmiertelnik. <laughs> Ale ładny. O. Mamy numer. Bailey? Bailey? Coś takiego. Tu się przerwał. Dobra, idziemy dalej. Ładniuszki, ładniuszki. Z takiego dołeczka wyskakuje łuska. Ale jaka ładna. Taka maleńka tyci tyci. No. <laughs> Znów się zaczęło. Sygnał wiodący znikł. I sygnał w słuchawkach też znikł. O. Zobaczymy spust. Nie. Jeszcze raz. Nie. Dobra. Wyłączymy. Sygnał powrócił. Dobra. Włączymy słuchawki. Dobra, jest. To ostatnia niedziela twoja, kolego. Dobra, już jestem w domku na podsumowaniu. Szybka taka aktualizacja. Rutus już rozkręcony. Tylko trzeba go spakować, nadać paczkę. Taki dwudniowy pobyt na plaży, to zobaczcie, ile tego wyszło. Tyle kapselków, zrywek, 4 śledzie, czy tam szpilki do namiotu, jak zwał, tak zwał. Tu dzisiaj mnie to normalnie jednym ciągiem. <laughs> Normalnie ja się Małgosia z budowlanego szli. <laughs> 3 klucze z monetek 16,80 plus 5 pensów z 97. Łapa ostrość, nie łapiesz, dobra. Nie będziemy się rozczulać. Taki odpuścik.
To myślałem, że będzie ładne pożegnanie, ale niestety. 6 metal. No i jedynie co to pierwszego dnia to wyszło takie sreberko. To są punce na tym. Literka N, jak nadzieja. <laughs> Może będzie dobrze. <laughs> Zobaczymy, co powiedzą w serwisie. Ech. Trzeba skombinować kolejny wykrywacz. Trzeba się uśmiechnąć się do Sławka. <laughs> Sławek, pozdrawiam. <laughs> Dobra, jak się podobało, to zapraszam na kolejne filmiki. I wiadomo, zostawcie jakiegoś suba, komentarz. I do następnego. Widzimy się na łączach. Hej.